Dzień dobry, dzień dobry. O, wyczyść obiektyw mi pisze telefon. <laughs> Wyczyściłam. Dzień dobry, dzień dobry. Idealna sprawa. Taczka leciutka. Mamy następny dzień. Taczka lekka. Idę śmieci wywalę. Po prostu super, nie Kajusia? No czego ty się boisz, moja dziewczyna? Moją dziewczynę to czeszę i czeszę. I czeszę, i czeszę. A ona wychodzi i wychodzi i wychodzi. Pokaż ryjka, Lulunia moja. Kiedy ty przestaniesz wychodzić? Cio? No? Kiedy nie będziesz wychodziła? Kiedy? <sighs> Idziemy. Idziemy ze śmieciami, jestem zadowolona, bo tak, pojadę, zawiozę śmieci, wrócę, włożę sobie e, e, zlewki, wiecie, na kompost, pojadę na kompost i będzie super. Tak, Elmuś? Tak, piłeczka. Elmo lubi grać w piłkę. I to mi się podoba. I zawiozę gar też kurom zupy. Dobra, idziemy. A taczka jest. No o to mi chodziło, wiecie, no. Może to nie jest i blacha super, ale zawsze można mniej nałożyć, prawda? I częściej e, pojechać. Po prostu. Wszystko gładko chodzi. Aż się zdziwiłam, że ja to sama po prostu skręciłam. Myślałam, że nie dam rady. Później jeszcze klucz taki odpowiedni znalazłam. Oho. No, to tak. Ja kończę, bo tu głośno. Co to kurczę jest? Odejdź, Boże, z tym psem. Boczniak? Odejdź. Czy to jest boczniak? No nie wiem. Ja to od kur zabrałam jakiś czas temu i to tak stoi. No. Ciekawe. Ciemna noc niegwiaździsta. Ciemna noc niegwiaździsta. Szesnasta. Super. Po prostu super. Idę kury zamknę i wyczaiłam taką dechę. Już dawno ona stoi, czeka na mnie.
Zaraz ją wyjmę i zabieram do domu. Może coś z tego się da to zrobić. Jakby co to z tym o kur. Muszę sobie doświetlić. Dobra, kończę, bo to i tak ciemno, i tak. Czy to już widać? O matko. Pipin to o, jak zwykle. Czy to już widać? Bo ja już, ja już widzę. No i to zabieram do domu. Pipi, idziemy już. Powiem wam, że to dobra rzecz jest. Już tak o. Tego nie będę usuwała, to się ładnie wygładziło. Hmm. Jeszcze druga strona trochę. Będzie finito, ja nie będę tego się, wiecie, nad tym tak za bardzo koncentrowała. Tu mi, tu mi się wysypało. Ale, o. I to wiecie, oczywiście zawsze coś tam się wy, wy, wydostaje z tego, ale i tak jest super. Ma jakiś filterek, trzeba go uprać pewnie. No i ja tu w Action kupiłam. Tam gdzieś mój chyba short jest na ten temat też. Zadowolona z niej jestem. Lepsza jest od tego Parkside'a Lidlowego. Wam powiem. No. Super jest. To jeszcze, kurczę, mi się wysypało, ale to nic. No i robimy choineczkę zaraz. Zaraz ją maluję. I już. Będzie taka minimalistyczna, minimalistyczna choineczka. Zakończyłam. Starałam się, żeby to wszystko było obłe.
Nie było takich krawędzi, wiecie, ostrych. No i chyba mi się udało. O, o to mi chodziło. Właśnie. Dobra. Malu, malu. Malu, malu robimy. O. Taka będzie. To jest farba kredowa. Gdzieś znalazłam, wyciągnęłam i malujemy. Mm. Nie będzie się ostrzyło na tej zieleni. O. Jak ona wygląda? To jest... Nie ostrzy się za nic. Kolorit. Kolorit. Farba kredowa. No, zobaczymy, jak wyjdzie. Będzie matowa. I zobaczymy, jak to wykończymy. Jeszcze. Może kot mi powie, czemu kot siedzi zawsze tyłem do stołu. Może mi kot powiedzieć to? Niunia, czemu siedzisz tyłem do stołu zawsze? Co?
Się do głównej części, gdzie robią zdjęcia.
A lakieru, jakiego używam, o takiego dekoracyjny ochron-, dekoracyjno-ochronny. On jest bardzo dobry, naprawdę. Nie żółknący, nie zawiera rozpuszczalników. Szybki, szybko schnie, w ogóle go nie czuć. Mm, służy do zabezpieczania gotowych i suchych powierzchni malarskich oraz dekoracji. Idealny do zastosowania wraz, do zastosowania wraz z brokatem. No i co? Wydajność z litra do dwunastu metrów. <clears throat> Można go rozcieńczać z wodą. No i na bazie wody jest, dlatego nie śmierdzi. Do wnętrz i na zewnątrz. Ja jestem zadowolona, ponieważ z tego lakieru, ponieważ <clears throat> zaraz wam pokażę. Wcześniej, nie wiem, dwa lata temu chyba, tak? Ja już nie pamiętam. No to ja zabezpieczałam te cegły. Ja celowo ich nie doczyściłam, ale je czyściłam, bo były całe zamazane. Bo mi się podobają takie nierównoległe, znaczy nie, nie, nierównomierne i niedoskonałe mi się takie podobają. No to bardzo dobre to się, słuchajcie, w ogóle nie sypie. Świetny lakier. Raz chyba kładłam, czy dwa? Już nie pamiętam. Nie rozcieńczałam, ale bardzo dużo mi go zostało z tego dwa i pół litra, praktycznie połowa. Na taką, na taką ścianę. Nie wiem, ile ono może mieć. Dwa i pół na trzy, coś takiego. Nie wiem. Ale lakier jest bardzo dobry, nawet na mury. No i błyszczący, taki satynowy. Bardzo się nie błyszczy, tylko taka, taka satyna. Coś takiego. O, tutaj będzie widać. O! Moja choineczka prezentuje się tak. O. O. Dobrze, że polakierowałam. Nie jest taki efekt yy, zabłyszczący, jest taki satynka taka. Ja sobie robię dzisiaj yy, chlebek szpinakowy. I co ja tutaj mam? Tutaj już mam tak. Mm, szpinak, mleko, cukier, sól, ocet. Ja później Wam podam proporcje. Będę to blendowała. Natomiast tutaj mam suche składniki. Mąka, soda, proszek do pieczenia. Blendujemy to tak na gładką, na gładką masę. Ja mam taki blenderos. Ja takim blenderem będę to blendowała. O.
Tak to wygląda. Ocet jest zapewne po to, żeby był ładny kolor zielony. Dodajemy suche... A, prze, przesiać trzeba, przesiać trzeba. Tak, dobra, przesiewam jeszcze. Zapomniałabym. Dobra, przesiane. Mieszamy drewnianą łyżką. Taki szybki chlebek. Łączymy składniki. Keksówka. dwieście stopni, trzydzieści pięć minut i gotowe.
Dobra, do piekarnika. Piękny. Pierwszy raz robiłam. Pyszny, pyszny. Polecam. No. <laughs> Co, gagulku? Mój gaguleczek.